Hej, witajcie, jestem pawix jeden trzy pięć, a to jest mój drugi odcinek, jak skraftować rzecz. W tym odcinku pokażę wam dwie rzeczy, jak zrobić stół do enchantowania i obraz. Więc tak, żeby zrobić obraz, potrzebujemy skóry i patyków. Skórę się, właśnie obraz się robi w ten sposób. Teraz zrobię więcej, pokażę wam. Okay. No i mam osiem obrazów. I tak wygląda obraz. W obrazie można dać obraz. Wszystko można dać do obrazu. Można, o, książkę, bibliotekę, obsydian. Wszystko się da. Następną rzeczą jest, jak zrobić stół do enchantowania. Potrzebujemy cztery obsydianu i sorry, mój błąd. Dwa diamenty, no i jedną książkę. Tak się właśnie to robi. Zawodzić Enchanting Table. Czekajcie sekundę, muszę coś sprawdzić. Ok, już. Żeby ulepszyć Enchanting Table, robi się oto tak właśnie się to robi. Żeby był, a wiecie co, nawet pokażę. Patrzcie, no załóżmy, um, taki i nasz ty. Mam tylko taki miecz. A teraz, żeby właśnie ulepszyć to tak, żeby był bardzo dobry enchanting, robimy w ten sposób jak na filmiku. Widzicie, tu mam mieć jedną rzecz. Tu do trzydziestego i sharpness trzy. Jeszcze zobaczymy. No i tu się enchantuje wszystkie temy. Wiecie, takie zbroje. A te rzeczy, które są o tutaj, łuk się enchantuje. Taki słaby enchant trochę, ale okej. No to w tym odcinku wszystko. Do zobaczenia w następnego odcinku. Siema.